Biblioteka z Kolibrem Zuzanny Malinowskiej. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z Kolibrem. Nie było mnie tutaj trzy lata, trzy długie lata, ale jak to wiadomo, w życiu wszystko ma swój koniec, nawet przerwa. Dlatego postanowiłam do Was wrócić z wieloma książkami. U mnie wiele się zmieniło i mam teraz dużo, dużo nowych książek i dużo nowych opowieści. Także wiele refleksji, z którymi chętnie się podzielę z Wami. Jeżeli lubicie książki, lubicie poszukiwania w współczesnej literaturze, w współczesnej literaturze czegoś ciekawego, jakichś niezwykłych wątków, jesteście miłośnikami baśni, mitów, to myślę, że znaleźliście swoje miejsce. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A dzisiejszym naszym tematem będzie mity greckie jako źródło inspiracji literackich na przykładzie Roberta Gravesa i Madeline Miller. Zapewne słyszeliście nazwisko Robert Graves, to na pewno obiło Wam się uszy w szkole albo gdzie indziej. Jest to bardzo popularna postać e, związana z mitami greckimi i wiele z nas, mówię o moim pokoleniu, ale myślę, że też młodszych, e, poznało mity greckie właśnie za pośrednictwem Roberta Gravesa. Oczywiście w naszej szkole lekturą była książka Parandowskiego Mity greckie i była to taka wersja, powiedzmy sobie, ocenzurowana, taka ugrzeczniona w sam raz dla dzieci z czwartej klasy podstawówki. Ale Graves nie miał takiego stosunku, powiedzmy sobie, liberalnego do mitów. Graves opisuje mity greckie z całą brutalnością, nie szczędząc żadnych przykrych szczegółów, czasami bywa też okrutny, gwałtowny, dramatyczny. Mity są odmalowane przez Gravesa w sposób bardzo gwałtowny. Oczywiście jest to taka wersja dla dorosłych, ale żeby w ogóle mówić o mitach greckich, które stały się kanwą wielu powieści, sztuk teatralnych, poezji, to już w ogóle nie wspomnę, ile wierszy było inspirowanych greckimi mitami na przestrzeni całej literatury, całej historii literatury. Jeśli chodzi o współczesność, to na pewno warto wspomnieć przynajmniej dwóch naprawdę wybitnych pisarzy, a mianowicie Bernarda Shawa, który napisał Pigmalion, i oczywiście Jamesa Joyce'a, który napisał, napisał słynnego Ulyssesa. Ci, którzy nie wiedzą, Ulysses to po prostu Odyseusz. Żeby mówić w ogóle o mitach, trzeba może wspomnieć o tym, czym są mity. Bo oprócz takiej potocznej wiedzy, którą zapewne każdy z nas już ma, że mity to historie starodawne, opowieści, które właściwie nie mają swojego autora, które są na tyle powielane i na tyle często powtarzane przez wieki, że w zasadzie zakorzeniły się w naszej kulturze, to mity mają też kilka charakterystycznych cech, które odróżniają je od legend, od, od historii, od zwykłych opowieści. <clears throat> Jedną z takich cech mitu, o której warto wspomnieć i która jakby tutaj później nam się pojawi jeszcze, i która też jest niezwykle inspirująca właśnie dla, dla pisarzy, jest sakralny charakter mitu. To znaczy, że mit przenosi nas w jakąś rzeczywistość, która jest inna od naszej i jednocześnie odnosi się do, do świata bogów, do świata wyższego, do świata wyższych wartości. Wszystkie mity są, mówię teraz o mitach greckich, są tym przesycone. Na pewno znajdziemy różne mity, które będą nas prowadzić do zrozumienia tego, czym, czym jest wolność, czym jest zniewolenie, czym jest fatum, czym jest władza. Jest, jest bardzo dużo jakby ważkich tematów, które poruszają mity. Kolejną cechą, kolejną cechą mitu jest, jest to, to właściwie ta jego sakralność wiąże się też z jego uniwersalnością, czyli z tym, że mity są ponadczasowe. One w zasadzie równie są istotne dla osób, które urodziły się pięćset lat przed naszą erą, co dla tych urodzonych w średniowieczu, co dla nas po prostu obywateli dwudziestego pierwszego wieku. Więc ten ponadczasowy charakter to także jest jeden z wyróżnik mitów, wyróżników. Następna rzecz, która jakby charakteryzuje mit, o której warto wspomnieć, to symboliczność mitu. Mity w swojej naturze operują symbolem. Symbolem, który, jak wiecie, jest znakiem niosącym za sobą treść o wiele większą niż on sam. Jest to często prosty znak, prosty symbol, który niesie ze sobą bardzo głębokie, bardzo ważne wartości. Odnosi się do przestrzeni semantycznych, do takich pól zrozumienia, które są ogromne i niejednoznaczne. Bo symbol tak naprawdę zawsze mówi o przestrzeni, która jest trudna do zdefiniowania w inny sposób. Dlatego też mity odnoszą się między innymi do symboli, ponieważ to nie jest historia, która tak naprawdę ma prosty przebieg, jakby się mogło zdawać na pierwszy rzut oka.
Następną rzeczą, o której warto też powiedzieć, to jest to, że mity scalają wspólnotę. A mianowicie każda wspólnota skupiona wokół mitu, tak jak starożytni Grecy byli skupieni wokół swoich mitów, to było, one stanowiły bardzo istotną rolę w, nie tylko w ich życiu takim codziennym, ale także w ich religijności. Oczywiście kulty poszczególnych bogów wykorzystywały mit, odtwarzały mity powielokroć w swoich obrzędach religijnych. Ta, ten element jest do dziś dnia widoczny w innych religiach, nie tylko tych, które pochodzą ze starożytności. Na przykład w chrześcijaństwie, co tu dużo gadać, na mszy świętej ksiądz odtwarza mit o Jezusie, o ostatniej wieczerzy i tak naprawdę robi to codziennie. Czyli ten mit odtwarzany jest elementem, który scala wspólnotę, tak? Który sprawia, że wszyscy jakby gromadzą się wokół tego ołtarza, aby przeżyć po raz kolejny ten mit o ustanowieniu Eucharystii. Tak? To jest taki dobry przykład, taki bardzo współczesny. Ale jest oczywiście bardzo wiele innych religii pogańskich i niepogańskich, które także wykorzystują mity w swoich obrzędach i w swoich ceremoniach. Jest to bardzo popularne. Oczywiście trzeba by powiedzieć jeszcze tutaj o czasie i przestrzeni w micie. Czas jest tak naprawdę cykliczny, powracający, jest uzależniony od fatum i całkowicie mu podlega. A z kolei przestrzeń jest przestrzenią mityczną, taką przestrzenią nie do końca dopowiedzianą, nawet jeśli znajdujemy miejsca, które, jak mówię, można zweryfikować geograficznie, czyli nie wiem, na przykład Itakę albo Kolchidę, chociaż Kolchida to jest dyskusyjna sprawa, gdzie się znajdowała jeszcze do końca. Ale jeżeli znajdujemy takie miejsca, o których jest mowa w micie i one naprawdę istnieją jakby do teraz, to, to mimo to w przestrzeni mitycznej odbywa się to gdzieś jakby w świecie alternatywnym, nie do końca w tym świecie, w którym żyją fizycznie ludzie. Tak? Tak jakby jest to takie jakieś takie przesunięcie, jakby osobny plan się tworzy mityczny. Myślę, że, że to są takie najważniejsze elementy mitu, o których warto, warto pamiętać. One też będą istotne, kiedy będziemy mówić o książkach dotyczących mitu. A chciałam Wam dzisiaj przedstawić kilka książek. Zacznę od Roberta Gravesa. Chciałabym dziś przedstawić Wam książkę Wyprawa po Złote Runo Roberta Gravesa. Ale zanim zacznę ją omawiać, powiem jeszcze kilka słów o jej autorze, bo jest to tak ciekawa postać, że byłoby po prostu niesprawiedliwością, gdybym ani słowa nie powiedziała o Robercie Gravesie. Urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, więc żył dziewięćdziesiąt lat, naprawdę długo, i stworzył w międzyczasie mnóstwo bardzo, bardzo ciekawych książek. Niektóre z nich odcisnęły naprawdę wielkie piętno na naszej kulturze, kulturze zachodniej. O nich też wspomnę parę słów.
Myślę, że najbardziej znany może być dla nas, dla nas powiedzmy sobie, ludzi, z, którzy wychowali się trochę na popkulturze, jego, jego cykl Ja, Klaudiusz i Klaudiusz i Messalina. Na podstawie tych dwóch powieści nakręcono filmy. Były one dość popularne w latach osiemdziesiątych. Ja chyba tak nie jestem do końca pewna, ale pamiętam, jako dziecko moi rodzice oglądali te filmy i były one puszczane w telewizji polskiej. Te powieści też jakby były dosyć popularne i wiele osób je czytało. To oczywiście także odniesienie autora do starożytnego świata, bowiem Robert Graves fascynował się starożytnością, a zwłaszcza starożytną Grecją i starożytnym Rzymem. Ale to nie była jedyna jego pasja, bo jak już wspomniałam, był kulturoznawcą, był pisarzem, poetą, historykiem. Miał ogromną skalę, że tak powiem, swoich pasji, które wykorzystywał naprawdę w bardzo gorliwy sposób. Kolejną książką Roberta Gravesa, o której wspomnę, a która jakby nie jest jednak tematem naszego dzisiejszego spotkania, jest na tyle ważna, żeby jakby jej nie pominąć, jest książka Król Jezus. Jest to książka, która ukazała się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i wzbudziła istny skandal. Nawet nazywano ją szatańskimi wersetami świata chrześcijańskiego. W wielu krajach, takich jak Hiszpania czy Portugalia, a także Irlandia, były, była na czarnej liście i nie wolno było jej czytać. Skąd ten skandal? No to już Wam mówię. Otóż wyobraźcie sobie, że Graves opisał Jezusa jako nieślubnego syna Heroda. Ta teoria wydaje się kompletnie odklejona od rzeczywistości. Niemniej właśnie do tej książki Graves szczególnie długo się przygotowywał i przeanalizował bardzo wiele dokumentów z czasów Jezusa. Później, w dwa tysiące dziesiątym roku, pewien dziennikarz przeprowadził śledztwo i znalazł dużo dokumentów, które potwierdzały tę doprawdy ryzykowną tezę Gravesa. Także być może coś było na rzeczy. A w każdym razie nasz autor, o którym dzisiaj wspominamy, nie mógł się tak do końca mylić. W każdym razie polecam Wam bardzo książkę Król Jezus. Jest nawet na Allegro do kupienia i jest w tej chwili dość dostępna, nie jest to żaden problem. Na pewno jest to zupełnie nowe, inne spojrzenie na samego Jezusa i na jego matkę. Kolejną książką, o której naprawdę nie sposób nie wspomnieć, jest książka Biała Bogini. To z kolei jest książka literaturoznawcza, można powiedzieć. Ona się w zasadzie odnosi do całej kultury i bardzo dużo uwagi poświęca jej takiemu um, kobiecemu wymiarowi, a mianowicie pisze o matriarchacie, pisze o bogini, o, o nurtach boginicznych, o ujęciach bogini w różnych mitach i jakby Graves jako pierwszy ukazuje właściwie takie trzy twarze bogini, czyli tą dziewicę, matkę i staruchę. I to ten jego podział mocno zaważył na religii Wicca, która do dziś dnia jakby gdzieś tam umieściła ten podział w, w swoich, można powiedzieć, dogmatach, to może za duże słowo, ale w swoich wyobrażeniach bogini. Zresztą Graves bardzo ciekawe i inspirujące odniesienia do poezji czyni w tej książce. Także gorąco wszystkim miłośnikom poezji i literatury, a także w ogóle takich boginicznych nurtów, czy nawet feministycznych, polecam książkę Biała bogini Gravesa. Ona też ukazała się po polsku, nawet nie tak dawno. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, to może przejdę już do, do naszej książki inspirowanej mitem. Czyli o książce, chcę Wam teraz opowiedzieć o książce Wyprawa po Złote Runo Roberta Gravesa. Co jest w niej takiego szczególnego, czego właściwie nie mamy w innych powieściach Gravesa? No to jest bardzo dobre pytanie. <laughs> Wiecie, mnie się szalenie podoba to, że Graves opisuje bardzo szczegółowo wielu bohaterów tej opowieści, który, którzy w innych, czy to w mitycznych opowieściach, czy też w innych interpretacjach nie mają tak wielkiego znaczenia. Tak naprawdę on oddaje głos prawie każdemu Argonaucie. O każdym się czegoś dowiemy. Nie tylko oczywiście o Herkulesie, co wydawałoby się dość proste i już wiele zostało napisane o Herkulesie, ale także o, o Atalancie, o Orfeuszu i o Jazonie przede wszystkim. O Jazonie dowiadujemy się najwięcej, właściwie jest to główny bohater, jak się nie trudno domyślić z tej książki. Dowiadujemy się też o jego paskudnym charakterze i o tym, że w zasadzie to, to nie miał zbyt wielu zalet. Jest tam nawet opisana taka historia, jak ktoś mówi o nim, mm, nie umie walczyć, nie jest mędrcem, nie umie w żaden sposób uzdrawiać. Jakież on ma zalety? Niewiasty mają do niego ogromną słabość. To właściwie była jedyna zaleta Jazona, ale jak niektórzy wiedzą, to jest ogromna zaleta, albowiem jak niewiasty mają do ciebie ogromną słabość, to wiele rzeczy można załatwić i dużo rzeczy ujdzie ci płazem. I tak właśnie było z Jazonem. I cała ta opowieść jest też bardzo pięknie opisana. Miejsca, które oni odwiedzają, Kolchida, czy później czy wcześniej oczywiście Jolkos. E, e, wszystkie te miejsca są przepięknie opisane. E, bohaterowie e, dla mnie ożyli, tak? Bo mity jednak mają to do siebie, że no, są trochę niesprawiedliwe. W mitach zawsze są jacyś bohaterowie, jacyś bogowie, jakieś postacie pierwszoplanowe i, i reszta. Tak to wygląda. I ta reszta na ogół nie bywa zbyt ciekawa. Ale tutaj jakby, jak mówię, Graves bardzo sprawiedliwie potraktował wszystkich Argonautów i, i możemy się dużo dowiedzieć rzeczy, których nie dowiemy się z innych, z innych książek. Oczywiście ktoś powie, że to zapewne są jego własne interpretacje. Prawdopodobnie tak, ale z innych książek i z, jakby z wielu różnych jego wierszy także wiemy, że Graves to był facet, który miał znakomitą intuicję. I ta jego intuicja naprawdę rzadko go zawodziła. Także myślę, że obrazy czy, czy jakby postaci, które on odmalowuje w tej książce, mogą być bardzo, bardzo ciekawe, bardzo trafne i na pewno warta jest przeczytania ta książka. To jest jakby nasza pierwsza książka, o której chciałam dzisiaj powiedzieć. Druga książka, a właściwie dwie książki, są autorstwa pisarki, która jest bardzo młoda w stosunku do Gravesa, który dawno już nie żyje, bo pani Madeline Miller ma dopiero czterdzieści cztery lata i urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. I teraz uwaga, słuchajcie, jaka sytuacja. Przygotowując się do tego odcinka, rzecz jasna musiałam się zapoznać z życiorysem Roberta Gravesa, a także pani Madeline Miller. I wyobraźcie sobie, co odkryłam. Otóż oni urodzili się w tym samym dniu. Było to dla mnie tyle ciekawe, że jakby bardzo wiele te dwie postacie łączy. Oczywiście nigdy nie mieli okazji się poznać. Niemniej obydwoje mieli gruntowne wykształcenie w zakresie starożytności, bo pani Madeline Miller jest filologiem klasycznym. Graves i także ona pisali powieści jakby oparte o starożytność, fascynowali się mitami. Pisali też prace naukowe i fascynowali się w taki sposób naukowy, historyczny starożytnością. Zatem, jak widzicie, bardzo, bardzo wiele rzeczy ich łączyło. Myślę, że łączyło ich też jeszcze więcej i to jest coś takiego, co w pewien sposób mnie zauroczyło i pozwoliło mi umieścić te dwie osoby, tych dwóch pisarzy, znaczy pisarkę i pisarza, w tym jednym odcinku. A mianowicie oni potrafili patrzeć na postacie, które są, wydawałoby się, mało ważne i dostrzegać w nich dostrzegać w nich taki literacki potencjał, tak to nazwijmy. U, u Gravesa to zobaczymy właśnie w wyprawie po Złote Runo, gdzie on w zasadzie z równym, z tak równą pieczołowitością opisuje każdą z postaci Argonautów, czy postaci, które pojawiają się później, które oni spotykają. A u Miller, zaraz Wam opowiem. Madeline Miller, autorka pieśni o Achillesie, która ukazała się w Polsce wcześniej pod nazwą, i to była oryginalne, to było oryginalne tłumaczenie angielskiego tytułu Achilles w pułapce przeznaczenia. Ta, ta książka właściwie jest zupełnie niedostępna, była w bardzo małym nakładzie jakiegoś niszowego wydawnictwa, w związku z tym ja miałam okazję czytać ją tylko w wersji elektronicznej. Niestety nie posiadam jej na własność, tego pierwszego wydania. W sumie nad tym boleję, bo to bardzo dobra książka jest. Mam tylko to wydanie najnowsze, Pieśni o Achillesie, i to jest książka, która była jej debiutem. Ten debiut od razu przyciągnął uwagę wiele, wielu osób i tak naprawdę sprawił, że dostała ona bardzo taką prestiżową nagrodę za tę książkę Orange Prize for Fiction. I ta książka też była bestsellerem bardzo długo na liście bestsellerów New York Timesa. I generalnie zrobiła karierę, można powiedzieć. O czym ona jest? No, jak sama nazwa wskazuje, jest to książka o Achillesie. Ale tak naprawdę jest to książka o miłości. Piękna, niezwykle poruszająca książka o miłości. O miłości homoseksualnej. Miłości Patroklosa do Achillesa. Achilles, postać, powiedziałabym, antypatyczna. Jeśli ktoś czytał Iliadę, to być może nawet nie była to jego ulubiona postać. Ja na przykład y, muszę przyznać, że nie, nie wiem zupełnie, nie umiem uzasadnić swojej sympatii do Achillesa, bo ona jest w pewien sposób y, y, absurdalna. Achilles w każdym razie zachowywał się jak bufon y, i był osobą dumną, pełną pychy y, i no i trudno go było inaczej określić jak zarozumialec. W związku z tym nie przykuwał jakby sympatii czytelnika i trudno było sobie wyobrazić, że ktoś go po prostu lubi. Tymczasem pani Madeline spojrzała na niego zupełnie innym okiem. Mianowicie spojrzała na niego okiem zakochanego mężczyzny i pokazała nam Achillesa, jakiego nie znaliśmy, takiego prywatnego Achillesa, Achillesa czułego, Achillesa ciepłego, Achillesa, który kocha, Achillesa, którego motywację zaczynamy rozumieć.
Achillesa, który nie chce zabijać Hektora, który zostaje wmanewrowany w tą nieszczęsną wojnę i traci na niej wszystko to, co kochał najbardziej. Jest to bardzo ciekawa książka i bardzo ciekawe ujęcie też, jak mówię, miłości. Ja ym, przeczytam tę książkę dwukrotnie, być może przeczytam ją jeszcze raz. Za każdym razem mnie bardzo wzruszała. Język, którym posługuje się autorka, jest liryczny, delikatny, czasem nawet bardzo prosty, ale mnie to nie przeszkadza. Ja uważam nawet, że, że to jest odpowiedni język o tym, żeby opowiadać o mitach. Odpowiedni język do tego, żeby opowiadać o mitach, tak. Zatem bardzo Wam polecam tę książkę. Drugą książką tej samej autorki, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać i polecić, jest książka Kirke. Kirke jest opowieścią, można powiedzieć, hołdem w kierunku Odysei. Tak jak pieśń o Achillesie jest hołdem dla Iliady. Autorka, pani Madeline Miller, jak wiecie, fascynuje się historiami starożytnymi i z tej opowieści Odysei wydobyła bohaterkę, jaką jest czarodziejka Kirke, która jest, umówmy się, postacią drugoplanową? No dobra, trzecioplanową. No, czwartoplanową. Nie jest ona postacią ważną. Jest postacią epizodyczną. Pojawia się, ale nie jest ważna dla samej fabuły. W związku z tym e, tak naprawdę wyjmuje bohaterkę, która jest mało istotna i osnuwa wokół niej historię. E, Kirke jest bardzo ciekawą postacią, postacią pełną dylematów, e, postacią, która jest w transformacji, która się staje poprzez książkę. To jest oczywiście najwspanialszy, najciekawszy typ bohatera. Kirke pochodzi z rodu boskiego, tak nazwijmy, jest córką Heliosa i, i matką była nimfa. W związku z tym ona jest jakby tylko kolejną z nimf. Nie ma żadnego ważnego tytułu, nie uchodzi nawet za boginię, tylko raczej półboginkę. Jest naprawdę mało istotna nawet w swojej rodzinie. Kiedy zostaje wygnana na wyspę, wśród, gdzie ma zamieszkać jakby pośród świata ludzi, na początku jest zrozpaczona, ale potem, potem zaczynają się dziać bardzo ciekawe rzeczy. I ta książka jest właśnie o tym, jak Kirke odnalazła samą siebie na samotnej wyspie gdzieś pośrodku Morza Egejskiego.
Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawy, ciekawy sposób spojrzenia na, na, na postać Kirke. Bardzo polecam tę książkę. Ona też jest pięknie napisana, jest poruszająca. Nie wiem, myślę, że dla każdej wrażliwej duszy to będzie naprawdę rarytas. Serdecznie Wam polecam tę książkę, tak jak i książkę Pieśń o Achillesie. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że ukaże się po polsku też jej trzecia powieść, która już jest, niedawno się ukazała po angielsku, mianowicie Galatea. Na razie jeszcze nie została przetłumaczona, ale liczę na to, że tak się stanie. Te książki też trzeba przyznać, i to jakby widać na pierwszy rzut oka, są po prostu przepięknie wydane. One są w tak zwanej serii butikowej, że po prostu nie tylko treść jest tak naprawdę ujmująca i piękna, ale, ale i sama forma tej książki robi wrażenie. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy nasz temat. Myślę, że nie wyczerpałam go, ale mam nadzieję, że chociaż odrobinę zainteresowałam Was nim. Że sięgniecie po książki Madeline Miller, a być może nawet po Roberta Gravesa. W każdym razie bardzo gorąco Wam polecam. Chciałam się z Wami pożegnać, poprosić o subskrypcję, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Dajcie łapkę w górę, żebym wiedziała, kto to oglądał i ilu Was było. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Będę przygotowywać coraz to nowe odcinki o różnych bardzo ciekawych książkach. Do widzenia!